Gimnazjum Integracyjnego imienia Adama Mickiewicza w Łomży prowadzić. Do hymnu. Pocznij. Serdecznie witam wszystkich nauczycieli i pracowników szkoły. Panią prezes Związku Jubilatów w Łomży Zofię Majchrowicz i zastępcę prezesa pana Tadeusza Barańskiego i panią Jadwigę Krzywańską. Dzisiejszy apel zorganizowany jest z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Jest to polskie święto branżowe oświaty i szkolnictwa wyższego, obchodzone czternastego października w rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej utworzonej z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego na mocy uchwały Sejmu Rozbiorowego z dnia czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Ewę Poborską.
Szanowni nauczyciele, drodzy goście, mili uczniowie. Święto Edukacji Narodowej jest świętem pracowników całej oświaty, nauczycieli, administracji i obsługi. Święto, które przypomina nam zawsze, jak ważną rzeczą jest edukacja. Moi drodzy, nikogo nie trzeba przekonywać, że praca nauczycieli to wysiłek, który dopiero widać po wielu latach, który po wielu latach daje efekty. Każdy z nas, nauczycieli, w swojej Codziennej pracy zmaga się z odpowiedzialnością nie tylko za wyniki nauczania, nie tylko dba o bezpieczeństwo uczniów, ale także o to, aby wychować mądrych, dobrych ludzi. To od nas zależy, jakimi ludźmi będą ci, którzy dziś obserwują nas z ławy szkolnej. To dla nich jesteśmy nie tylko przewodnikami po krainie wiedzy, ale stanowimy również wzorce osobowe. Swoją postawą, systemem wartości kształtujemy naszych wychowanków. Jan Zamoyski powiedział kiedyś, takie będą Rzeczypospolite, jakie jej młodzież wychowanie. To prawda oczywista. Młodzież, szczególnie w dzisiejszych czasach, młodzież ma wiele pokus. Często zbaczacie z tej dobrej drogi. Zasady moralne, którymi powinniście się kierować, są wypaczane. Ulegacie różnym pokusom. Rola nauczyciela wychowawcy jest ogromna. Niejednokrotnie stoi przed poważnymi problemami Was. Tak bardzo czasami chcecie liczyć na naszą pomoc. Nie wolno nam przechodzić wobec Was obojętnie. Wam, kochani nauczyciele, w tym szczególnym dniu chciałabym życzyć wytrwałości w Waszej codziennej służbie młodzieży. Bądźcie pogodni i uśmiechnięci, chociaż czasami nerwy wydają się na granicy wytrzymałości. Wiecie doskonale, że najpiękniejszymi momentami naszej pracy jest, są, są te chwile, kiedy widzimy radość i uśmiech na twarzach naszych wychowanków, kiedy patrzymy na ich małe i duże sukcesy. Takich chwil życzę Wam jak najwięcej. Dziękuję Wam za każdy dzień wytrwałości, wytężonej pracy, za każdy przejaw wzajemnej życzliwości, za troskliwe spojrzenie na wychowanków, za Waszą mądrość, którą dzielicie się z uczniami i innymi nauczycielami. Szkoła to nie tylko nauczyciele. Tak jak mówiłam, nie byłoby dobrej szkoły bez administracji i obsługi. I im również dzisiaj chciałabym złożyć najlepsze życzenia i podziękowania za wytężoną pracę. Drodzy uczniowie, dzisiaj jest czas podziękowań. Podziękowań dla nauczycieli, dla pracowników oświaty. Darzcie ich szacunkiem, bo na ten szacunek naprawdę zasługują. Życzę wszystkim pracownikom oświaty spełnienia wszystkich marzeń, żeby zawsze uśmiech gościł na waszych twarzach.
Proszę o zabranie głosu panią Zofię Majchrowicz.
Dziękuję bardzo, że możemy dzisiaj tu być w waszym gronie. Dziękuję Pani Dyrektor, że wyraziła na to zgodę. Kochani, Dzień Edukacji to dzień nauki, dzień nauczania, przekazywania tego, co w życiu później osiągniecie. I z tej okazji, nim przeczytam podziękowanie nasze sybirackie, chciałabym złożyć serdeczne życzenia nauczycielom, wszystkim pracownikom, a nade wszystkim Wam, droga młodzieży. Chłońcie, chłońcie tą naukę, którą Wam przekazują nauczycielowie, wychowawcy, pedagogowie, wszyscy. Chłońcie, a Wam, kochani, żebyście mieli satysfakcję z tego, co przekazujecie młodzieży. Młodzież niech chłonie tą naukę, bo wiecie, korzenie nauki są czasami gorzkie, ale owoce później mogą być bardzo, bardzo smaczne. I tego Wam życzę w dniu dzisiejszym i dla wszystkich pracowników tutejszego gimnazjum. Teraz pozwolicie Państwo, że od Związku Sybiraków złożymy takie serdeczne podziękowanie. Nasz poeta bard Marian Jąkajtis pisał tak. O siedemnastego września, a to jest data taka, która winna być w pamięci każdego Polaka. A siedemnastego września, za chwilę powiem, czego się to dotyczy. Młodzież może nie wiedzieć, grono pedagogiczne na pewno tak. To była data napaści Związku Sowieckiego na nasz kraj w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Kochani, oby nigdy taka data, czy to wrześniowa, czy inna, nie padła ani ze wschodu, ani z zachodu na nasz kraj. Tego Wam życzymy. Podziękowanie dla Gimnazjum imienia Tadeusza Kościuszki w Łobzie w dwudziestą rocznicę powstania Związku Sybiraków składamy serdeczne podziękowanie dyrekcji, nauczycielom i młodzieży za aktywne uczestnictwo w waszej działalności z naszego związku oraz liczymy na dalszą współpracę. To tak z naciskiem liczymy na dalszą współpracę. Wszystkiego dobrego.
Droga